Czy kanapki muszą być nudne? Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni razem z Mariuszem, który jest moim operatorem.
Cześć!
Jak zrobić orientalne kanapki? Zostańcie, bo przygotuję pyszne chlebki pita, które są podstawą do zrobienia fantastycznych kanapek. Zapraszam! Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i cieszę się, Pani Barbaro, że spodobał się Pani mój przepis na ciasto sypane ze śliwkami. Pozdrawiam! Jeśli jesteście pierwszy raz na naszym kanale, to dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę.
Jesteśmy także na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze.
Do przygotowania chlebków pita potrzebne są nam drożdże, które rozpuszczamy w niewielkiej ilości letniej wody. Drożdże mamy rozpuszczone, które również są podstawą do zrobienia zwykłych orkieszowych bułeczek. Kliknijcie kartę. Wsypujemy mąkę. Dodajemy sól i wlewamy powoli wodę i zaczynamy wyrabiać ciasto. Ciasto już nam się tutaj połączyło. Dodajemy olej bądź oliwę i wyrabiamy, aż ciasto będzie elastyczne, gładkie i odchodzić od ręki. Ciasto już mamy wyrobione. Zostawiamy teraz do wyrośnięcia, podwojenia swojej objętości i jak wyrośnie, to będziemy działać dalej. Przykrywamy ściereczką. Ciasto już nam wyrosło, podwoiło swoją objętość. Przekładamy na blat, zagniatamy, a następnie będziemy dzielić na 8 kawałków. Jeśli lubicie domowe pieczywo, to zapraszam do zrobienia bułeczek z mąki płaskurki. Kliknijcie kartę.
Robimy teraz wałeczek i dzielimy na 8 kawałków. Z każdego kawałka robimy teraz kuleczkę. I jak zrobimy wszystkie kuleczki, przykrywamy ściereczką i zostawiamy na 15 minut do wyrośnięcia. 15 minut minęło. Robimy teraz chlebki pita. Każdą bułeczkę rozwałkowujemy na grubość 1 cm i układamy na blaszce. Tak przygotowane placki wkładamy teraz do nagrzanego piekarnika na 220 stopni termoobieg i pieczemy 10 minut do złotego koloru. Mają się tylko delikatnie zezłocić. I druga porcja chlebków pita gotowa. Wystarczy, że przestygną. Chlebek rozkrawamy z jednej strony i możemy napychać do środka co tylko chcemy. Plus jeszcze ulubiony sos i mamy pyszną kanapkę.
Takie chlebki pita również nadają się do zrobienia dziecku kanapki do szkoły. Nic ze środka nie wyleci, bo po prostu z jednej i z drugiej strony jest przykryte i po bokach. Dziękuję Wam za czas, który spędziliście ze mną. Dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek i łapkę w górę. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia domowych bułek do burgerów i domowych bułek do hot dogów. A tu znajdziecie nasz najnowszy film. Pa!
Pa!
Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia domowych bułek.